Hej, hej, siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Dragon Ball Xenoverse. Zadania równoległe. A propos zadań równoległych, to chyba ostatnio stwierdziłem, że jedno jest gdzieś tam pominięte, dlatego że lecąc po kolei... Dlaczego ja lecę od dołu w ogóle? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13. Tak. No rzucam okiem. 31 i 32 nie ma. I 32 to jest najprawdopodobniej zadanie, które chce nam wręczyć młody Son Goten. Młody Son Goten i on chyba jest tam w tym rewirze, gdzie się kupuje różne rzeczy. I też spróbujemy sobie wziąć od niego to zadanie, zobaczymy, czy ono jest trudne, czy podołamy mu. Zaraz rzucimy okiem. Harry nie. Son Goten. Mister Satan tam jest, zobaczcie. Skubaniec tam sobie stoi i pewnie chce nas trenować. Niestety chyba nie. Chodźmy ze mną. No tak. 32. What? Przeciwnicy tacy mocni? No chyba nie. O. Nie widzę tego dobrze. Sami Super Saiyanie. I to jeszcze pewnie będą wstawać, wskrzeszać się i tak dalej. Straszne. Dookoła wszechświata zostałem osiągnięcie, super. Pokonaj Son Gohana i Son Goku, warunki zwycięstwa. Wyprzedaż Super Saiyan. No ewidentnie wyprzedaż.
そうい え ば トランクス君、この前のゲームくれる約束どうなったっけ？
A ja z nimi muszę walczyć? Ej, zaraz, zaraz.
そういえば。まあ、そういうの は戦いが終わってからにしようぜ。
What the fuck, dzieci!
どっちがたくさん活躍できるか勝負しようぜ。いいよ。
Nieźle.
じゃあ、始め。
Ej, ale oni we dwójkę nie ma, tak nie ma.
よし、いけ、5点。オッケー。俺、もしかして負けそう？
I don't believe this. No tak, chciałem się a w dupę. No przecież... Spadaj. No, złapał to na... Aaaa. No nie mówcie mi, że dzieci mnie tak wybiją. Dobra, macie w dupę. Hehehe.
これが俺のフルパワーだ。
Ależ mam moc, no super! Masz moc, dzięki, że masz moc.
わわわ、この人本気だよ。
Kurde, są go ten, bo powiem tacie.
反撃だ。
Dobra, macie, jesteście u pani. Spadła. Dobra, mam lekki problem, jeżeli chodzi o życie. Ale spoko. Nie, bo się nie mogę ładować przy nich. Ech. Co jeszcze? Co jeszcze? No co jeszcze? No i to było na tyle, jeżeli chodzi o ładowanie. Dobra, ale giń. Chłopcze. Znaczy nie giń, ale bardzo bym był wdzięczny za to, żebyś, kurde, padł. Chociaż jeden. Padło mu to na blok, no nie wierzę. Z takimi dwoma gnojkami ja się użeram, naprawdę. Wyprzedaż Super Saiyan, dobra. Mały giń.
痛いじゃないか。
O Boże. I jak ja mam pokonać Son Gohana i Songo? Nie mam zielonego pojęcia. O. Ciekawe. Podniosłem? Zaraz. Podnieść. Mam przedmiot materialny. Kolejny przedmiot materialny. I kolejny przedmiot materialny. Może jak ja to... Ajajaj. I tu jeszcze chyba. Szkoda, że tutaj nie ma ukrytych na przykład kul smoka. Dobra. Lecimy do kolejnego rewiru. Pewnie tam spotkamy Tronka i Vegetę, a dopiero na samym końcu Songo z Sonkanem.
俺たちの他にも サイヤ人が。
O, jak mogłem po prostu... No. Ciekawe jak na nich to działa. O, patrzcie!
まるでスー パーサイヤ人のバーゲン製品。
Ojciec z synem, kurde, obydwoje atakują mnie tym samym. To byłem wyposażenie. O, ciekawe.
なんて攻撃だ。
Nie!
予想以上だ。
Zarąbiście! No nie powiem. Dobra, naładujmy się tutaj chwilę, bo widzę, że oni nie zamierzają tutaj przyjść. Chyba że... No nie, no nie, naprawdę? Wszyscy? Wszyscy naraz? Dlaczego? No to ja też spróbuję. Jak wy tak, kurna, chcecie bardzo się bawić w super, znaczy te ostateczne ataki, to proszę bardzo. I co? I co? Teraz wam tak miło? Jak wam wszyscy na twarz, kurde, rzucają takie coś? No miło wam? No miło wam? No właśnie, Trąg. Weź się odstosunkuj ode mnie. Dziękuję ci serdecznie.
Ja się chciałem z nimi bawić.
そう、俺 は 未来を変えられないのか。
Ja się chciałem się z nimi bawić. No, ile miejsc. Ja się chciałem z nimi rozmówić po tak zwanym ludzku, nie? A oni oczywiście co? Oni oczywiście nie. Weźmy to. No i zaraz, nie wziąłem. No. I jeszcze tutaj mamy. Okej, jeszcze gdzieś. Jeszcze tam. Ciekawe, ile tych przedmiotów. A swoją drogą, tutaj jest szatan serduszko. Co on mógłby nam powiedzieć ciekawego?
うん。
Dziękuję ci, szatanie serduszko. Ja się oczywiście tutaj na szybko naładuję. Mamy 10 minut jeszcze. Więc nie jest to dużo. Ale musimy Songa z Son Gohanem pokonać chyba, nie? I tam coś jeszcze jest? Tam chyba muszę lecieć. O Boziu, Boziu. No zmusili mnie do tego, żebym ich zaspamował. O, no na pewno!
あなた、まさかサイ ヤ人ですか？
No na pewno! Kurna nie, bo Songo już tutaj wali do mnie falą uderzeniową. No nie, nie, nie! O! Tatuś z synalkiem! I wy naprawdę będziecie mi tak spamować tym? No panowie... Nie wierzę. Jaki spam!
ちょっとやりすぎたかな。
Jaki spam! Jaki spam! Boże, co za spam!
いや、や っぱりダ メかも。
I wy mówicie, że ja spamuję jednym atakiem? I wy mówicie, że ja spamuję jednym atakiem? O, panowie. Nie, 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 tak się bawić nie będziemy. Jak chcecie spamować, proszę bardzo. Będziemy spamować. Co tam, Son Goten? Nie udało mi się wykonać twojego zadania, tak? Ja spróbuję jeszcze raz, jak najbardziej. Jakie spamery wredne! I nawet nie dali mi upaść na ziemię, żeby się uleczyć. Czajcie to? Nie dali. Oto frajerzy. Ja wam dam. Ja wam dam.
そういえばトランクス君、この前のゲームくれる約束どうなったっけ？
Dobra, no to trochę się naładowałem.
そういえば。まあ、そう いうのは戦いが終わってか らにしようぜ。
Tak, tak, panowie, chodźcie. Ja was zaspamuję.
パ パに修行つけてもらってから、俺ぐっと強くなったんだぜ。
Tatuś, kurna, z synem. Proszę bardzo, chodźcie tutaj maluszki, chodźcie maluszki.
兄ちゃんとバッチシ修行したんだもんね。よっしゃー、行けゴテン。オッケー。
Co, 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 co? Okej. Ja wam dam, kurde, małe zgredy.
行くぜ。
No chodźcie.
これが俺のフルパ
Ej! Nie dało mi się naładować, brzydko. Trąg został. A miałem zdobyć wyposażenie, miałem zdobyć, kurde, umiejętność. O, to było niezłe. O, zdobyłem nawet wyposażenie, super. Poszło mi troszeczkę szybciej, no bo ich zaspamowałem. Sorry, sorry, naprawdę. Nie chciałem z nimi walczyć normalnie, ale widocznie albo jestem, kurna, za słaby, albo co. Swoją drogą, kim jest ten ktoś? Może ja jednak nie będę z nią walczył. Nie ma tutaj tego czegoś, co wcześniej miałem mieć? Przedmiot materialny. Przedmiot materialny. Nie, bo z nią to nie trzeba będzie ten się bić, a ja tutaj akurat jeżeli chodzi o życie i bicie, może jednak nie. Chociaż dobra, no. Patrol czasu. Zobaczymy, może mi dropniesz kulę. Będziesz taka miła? Ej, ej, ej! Mhm. A to co? Jezu, jestem cukierkiem.
3倍海洋
Kaioken? Coś chciałaś powiedzieć? Zdobyłam przedmiot materialny, ale czy kluczowy? Przedmiot materialny. Nie kluczowy. Ale się zezłościłem na nich.
俺たちの 他 にもサイヤ人が。
No, kurde! Nie naładowałem sobie energii. Aha, dzięki.
完全に消え去ってしま
Nie! Nie! Dzięki. No, Trąg. Lecę do twojego tatusia. Jak przylecicie mi tutaj razem, to będę zachwycony.
う。まるでスーパーサイ ヤ人のバーゲンセール。
Spamer jedne. Super Saiyanino. Ja ci dam Super Saiyanino. Zdobywam wyposażenie. Nie wiem dlaczego. Nic nie zrobiłem, a zdobywam wyposażenie. Patrzcie, nie schodzi mi kondycja.
頭にくるぜ。
Ups. Ło, było blisko. A gdzie jest Trąg?
このまま終わると思うなよ。
Nie ma Trąka.
ちくしょ
Jest Trąg?
う。なんて攻撃だ。予想以上だ。
Oj. Chyba mi się skończył... Ej, im też powinien się kończyć Super Saiyanin, naprawdę. Dobra, mam problem.
完全に
Nie!
完全に消え去ってしまう。
No ładnie.
完 全に消え去ってしまう。
Proszę pana.
Jak spamują tak bardzo, to ja również będę spamował tak bardzo.
俺を甘く 見 るな。
Spróbuj.
ちくしょう、こんなことでは。
Spróbuj szczęścia. Dziękuję bardzo. Ja pierdzielę, ale jak to mówi...
こんなところで倒れるわけには。
Jak to mówi... Kto? Flamey. Właśnie, jeżeli by ktoś chciał obejrzeć naprawdę dobre walki, to pewnie zapraszam do Flamey'ego. On tam naprawdę ogarnia. Ja tu jestem takim noobem, że często używam jednego ataku, ale oni również używają jednego ataku, więc mam to gdzieś. Nie będę się nimi przejmował. Szatanie serduszko. Mógłbyś mi doładować troszeczkę życia? Będę wdzięczny. Oj, przeskoczyłem go zamiast nic. To twarde sztuki powodzenia. No jasne, że twarde sztuki. Dziękuję. Maksymalny ładunek. No i teraz można lecieć. Tam. Pyk. No i teraz panowie. Największe spamery ze wszystkich jakie są.
あなた、まさかサイヤ人ですか？
Proszę. What the fuck? Aha, jeszcze trzeba zrobić tak, żeby mieć pełną energię w momencie, gdy oni do nas strzelają, tak? Bo nam zużywają całą.
今のは驚いたぜ。大したもんだ。
Nieźle.
こ
Ale Songo jest out.
れ 以上はまずいぞ。
Nie, jeszcze nie jest out, ale warto, żeby był out.
これ以上はまずいぞ。
Dobra, jeszcze raz tutaj sobie. Jak już mamy jednego spamera out, to jest lepiej. Dobra, naładuje się. No i może teraz z Son Gohanem da się porozmawiać jakoś normalnie. No, i tak można walczyć, a nie jakieś kurde spamery dwa będą mi kamehame na twarz robiły.
こ ん な 奴がい るなんて。
No i tak to ja mogę walczyć. Z jednym. Oni nie... O, nie trafił. Za plecy, ale jednak. O, nie trafiłem. Jakim cudem? Następny spamer kamehame, no.
やる。
Weź mną nie rzucaj. Gdzie ja jestem? Na twarz masz działo czosnkowe i co? Śmierdzi? Oj, o! No kurde. Trafił? Nie trafił. Jakiś był kurno. No, i tak bym mógł walczyć z nimi. Tak bym mógł z nimi walczyć, ale co? Ale nie, bo kamehameha, kamehameha, kamehameha.
すごい じ ゃ ない。
I im się nie kończy, im się nie kończy Super Saiyanin.
ご は んくんの 修行の成果ね。
Dobra, zmaganie z przeważającymi siłami. No, dziwiłbym się, jakby nie. Jakby to nie były przeważające siły. Co dostałem? Cisza. Olewka. Odznaka Mr. Satana zwykła. To jest jak wyprzedaż Super Saiyan. Antidotum i tak dalej. Muszę sprawdzić ciszę i to jest wyprzedaż Super Saiyan. Ciekawe, co to będzie. Zaraz zobaczymy. To niesamowite. Wszyscy Super Saiyan cię zaatakowali, a tobie udało ci się wygrać. Co za niespodzianka. Przy następnym spotkaniu tak łatwo ci nie pójdzie. Wtedy zwalcz... No tak. Tak, maluszku. Być może nie wyjdzie, ale jak będziecie walczyć fair i będziecie mnie atakować... No. No dobra, może ja też czasami spamuję tym atakiem. Dowiedziałem się tego od was. Przez tyle. <gasps> Son Goku! Ale Son Goku chyba nas nie może jeszcze atakować. Znaczy... Osiągniesz poziom 70, więc chyba nam potrzeba jeszcze dwa poziomy z tego, co się orientuję, nie? Jakoś tak. Aha, miałem sprawdzić sobie personalizuj. Mi wyposażenie tutaj. A właśnie to akcesoria. Mogą być okulary. Dusza Z, właśnie. Dusza Z mistrza Vegety, właśnie. Jakbym, kurde, miał jeszcze Final Flasha od Vegety, to by to robił <laughs> kolosalny damage. Dobra, co to daje? Super Saiyanina Vegety. Dusza mistrza Vegety. Aha, okej. Dobra robota Androida. Dusza Z Tronka dziecka. Ej, zastanawiam się, czy tego po prostu sobie nie zamienić na ten. Tak jakby przecież Super Saiyan. Wybór duszy zwiększa czas trwania umiejętności transformacji. W trakcie ich używania zwiększa się szybkość odtwarzania kondycji. Ej, spróbujemy sobie. No dobra. Dobra, chciałbym teraz, już powinny być 32, powinno być na liście. Jest 32 na liście, 33, 34. Wskrzesienie Majinów. Aha, ja mam ich wszystkich... Pocisk niewinności. Ja mam ich wszystkich pokonać znowu. Tylko tam jest Gotenks. Tam jest Gotenks chyba z tego co... On ma Gotenks, nie? Ten młody. Aha, no dobra. A ja bym sobie spróbował, wiecie co? Ja bym sobie spróbował tego
おし、行くぞ。
małego. Weźmiemy tego.
貴 様の力見せてみろ。
I weźmiemy tego. A co? Niech mi pomagają, ale ja zobaczę, jak się sprawdzi ten właśnie Son Goku z sagi GT. Ja nim chyba jeszcze nie walczyliśmy z tego, co pamiętam. No, akurat jestem w mandze na tym, no, znaczy anime na tym.
兄ちゃん、僕5 点だよ。
ちゃって、この 木はお父さんの。
Na tym etapie.
どうなってるんだ。
Ej, naprawdę on kurde bije.
本に立つだ。
Wow.
まずいぞ。
To ma strasznie mały pasek tego. Strasznie mały pasek energii. Dobra, sprawdźmy. Seria... Co? Aha. Trafiłem!
まさかこんな奴がいるなんて。
Aha. Czyli on z tym kijkiem tutaj znowu biega, tak? Dobra. Kamień, papier, nożyce w ogóle mogę... Co daje kamień, papier, nożyce? Dobra, ten rozwalony. Niech będzie. Kto jeszcze?
俺に殺されたいや つはドイツだ。
A, Vegeta. Super garda i kamień, papier, nożyce. Co dają kamień, papier, nożyce? Dobra, czas na sprawdzenie, jakie ma super umiejętności. Tyczka mocy, seria tyczki mocy, a tutaj Super Saiyanin, Super Kamehame i odwrót. No to Super Saiyanin i Super Kamehame zobaczymy później. Ale tutaj ładnie, kurna, wchodzi taki spam. Wchodzi im to ładnie, naprawdę, na twarz. Nawet te takie ataki w walce wręcz. Nie wiem, czy oni się nie bronią, czy im tak przełamuje gardę.
ここ からは オラも
くそったれ。このまま終わると思うなよ。
Nieźle. Nieźle. I teraz, kurde, masz swoje spamowanie. Haha!
今のは驚いたぜ。
Jak się czujesz, Songo?
大したもんだ。
Jak się czujesz? A to leci w ogóle przez prawie całą chyba... To leci chyba prawie przez całą mapę.
こ いつがスーパーサイヤ人2 だ。
Tak naprawdę. A, teraz się mną zająłeś? Znaczy samym sobą w sumie. Auć. Dobra, chyba się wkurzył i wie, jak się bawimy teraz. A, zależy co nacisnę na padzie, to on robi kamień, papier, nożyce, tak? Nie trafiłem tyczką.
追い詰められるとはな。
Strasznie króciutki pasek energii, naprawdę.
ああ、まだ修行が足りなかったみてえだ。
Dobra, zabity. Kto jeszcze mi wyskoczy? Pewnie Songo, który nie może umrzeć.
にしてやる。スーパーサイヤ人を超えた力。
O. Kamehame dookoła. O, nie, nie, nie!
やるなあ。
Auć.
おらびっくりしたぞ。
Ale to też tak nie za ładnie pada.
伸びろ、
Kurde, dlaczego ja nie mogę trafić tą tyczką? Poleciał na górę, no. Moja tyczka! Nieźle. Nie! No dobra.
甘く見て勝てる戦いじゃねえ。
Ale przynajmniej się zamienię. I teraz będę mógł tutaj ładnie tyczką wszystkim bić bez utraty. Dobra, kolego. Jak tak bardzo chcesz spamować, to proszę bardzo. Zaraz się tutaj tyczką mocy zabiję. Stary.
まだ 修行が足 りなか
Znaczy zabiję. Akurat w przypadku Songa, który nie żyje i ma aureolę nad głową, to raczej kiepsko, nie? Dobra, wezmę sobie na wszelki wypadek kapsułkę. Gdzie jest Gotenks? Jest Gotenks, proszę bardzo.
強さに。
Ale Gotenks nie jest takim koksem. Jest mniejszym koksem od tego właśnie Songa w tej fazie
何すんだよ。
trójki.
もう頭にきたぞ。こんやろめ。
Ale go okładam! I tym kijoszem, kurde. I on w ogóle nie może się wyrwać z gradu ciosów.
おめえ、やりやがった。
Przerąbane.
このゴテンクス様が。
Ktoś jeszcze wstaje? Aha, ty, naprawdę?
俺が世界最強の男、ミスター・サタンだ。
Okej. Zostawiam go wam.
まあまあじゃないか。なんだこいつだ。
Dobra, pomogłem.
考えるんだ。どうしたらこのピンチ を脱出できる。
Teraz będzie gorzej. Teraz będzie umiał latać, znaczy będzie potrafił latać, a nawet o tym nie wie. O, jaki ma paseczek zdrowia duży. Nieźle. Nie tak miało wyglądać. Dlaczego go nie trafiłem moim kijkiem?
Dużo zdrowia ma skubaniec. Dobra. Lata jak powalony. W sumie z czterema osobami, okrutnym Bu, Gogetą, Son Goku jednym, Son Goku drugim. Tak średnio ma szansa, nie? Nawet jak ma buffa od Towy i Miry, nie? Dobra, no to może już mu tak na odchodne. Nic nie widzę. Dobra, odejdź trochę dalej. Czy on wziął to na gardę? Bo jeżeli tak, to ładnie potrafi to skontrować. Ej, to ma za dużo nie robi. To już o wiele bardziej jestem w stanie go obić, sklepać właśnie tak w walce wręcz. Albo trzymał na gardę. Albo przyjmował cały czas na gardę te kamehamy. Ciekawe. Aż tak go wzmocnili? No bez przesady. No przecież chyba z pustego nawet Salomon nie naleje, jak to się mówi, nie? Ostateczny koniec. No i zaliczone. Było trochę bicia, było trochę spamowania.
いいよ、もうバッチリだ。
Ranga A. No niech będzie.
も うほとんど教えることはない んじゃないかな。
Coś dostanę więcej oprócz kapsułki? Oczywiście, że nie. Bo co? Bo jestem słaby. Smutek so much. Okej, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę. I dzięki za wasz czas. Komentujcie, oceniajcie. Do zobaczyska. Na razie. Pa, pa.